Siemaneczko, ja jestem Kacperek. Dzisiaj postanowiłem zrobić sobie opening, no, no niby nie ma sensu nagrywać, no ale wiecie, dla moim zdaniem jest sens. I sobie powbijamy też przy okazji z rang, no rangę sobie pobijamy. Nie wiem <laughs> szczerze u kogo, ale może se nie tą pogramy. Nie, to później. Dobra, lecimy, jeszcze zobaczymy szansę. W ogóle mogę sobie King w ogóle kupić, ale nie ma sensu. Wolę sobie zbierać. Dobra, mm. Do, do dziesięciu żeby się nie kupię, to nie ma sensu tracić jedne punkty. Okej, dobra, mamy całkiem dobrą szansę, więc otwieramy. Pierwsza skrzynka nic. Druga. Penny! Rico, dobra, proszę do Penny, do Penny, do Penny postać. Nie brać. Dobra, Penny, Penny, Penny była. A będę kupił coś, sto pięćdziesiąt punktów. Ale nie, jednak nie. Dobra. Więc ja na chwilę robię cięcie. Sorry, no ale brat mi wbił po jakiejś klocki Lego czy coś tam chciał chłop, nie wiem. Więc zwaliłem teraz, ale mamy punkt do Penny i zaraz mamy, patrzcie, co mamy zaraz. Za pięć punktów w ogóle ósma moc możemy mieć. Ej, to ładne mocy mam, nie mam takich tych mocy. Większość siódmych, tak? Nie? To nie? Siódma, siódma, siódma. To mogę już ósmą mieć nawet. No. O, pan napi... Czekam. No to jest piąta ranga, <laughs> no bogato. Ja myślę, że się wbije Karla, Mortica. No to ka każdego trzeba będzie wbijać. I tyle się spadnie pucharów. Mm. Lol. Dobra, i was zachęcam. Mm, zaraz wam zachęcam do grania top model, bo zaraz gramy top modela. Zacznę, który nasz klub jest w topce. E, oczywiście możecie tam wpadać na klub, bo jest bardzo fajna atmosfera, polecam. E, teraz sobie zobaczymy klubik. No, halo. No kurde. No. Dobra. Nieważne. Mm. Ale pas podali. Dobra. osiemdziesiąty pierwszy nasz klub jest, więc nieźle. Sium. Dobra, chcecie mieć łapeczka i słubik, nie pomyliłem się teraz. E, trzymajcie się. Do następnego odcinka i sorry za cięcie, więc... A, i do dzisiaj podcast, to to nie wierzę. A, i w niedzielę nie wiem, czy się odcinek pojawi, bo ma grilla. No, grilla to chyba się może zrobić, co nie? U, u dziadków na wsi, na podwórku. E, <laughs> dwa metra, dwa metry od ciebie będziemy jedli, będziemy na patykach jedli. Nie no dobra, żart, oczywiście żartuję. Już taki siary to nie będę robił. Więc trzymajcie, a jest, no dobra, nie, nie będę wam pokazywał wszystkiego. Trzymajcie się, do następnego odcinka, elo.